Moduł dzieci. Ja jako mediator jestem adwokatem dzieci. Uświadamiam rodzicom wiele potrzeb dzieci i także ich potrzeb jako rodziców odmiennej płci. Bo my chcemy się, bardzo próbujemy zrównać w swoim sposobie myślenia i w swoim sposobie wychowywania dziecka. A my jako kobieta i mężczyzna w ogóle mamy inną rolę jako matka, jako ojciec. W inny sposób kochamy dzieci, w inny sposób pokazujemy im czułość, w inny sposób chcemy w ogóle je wypuścić do życia na zewnątrz. Więc ciekawy moduł, bo tak naprawdę bardzo dużo kłótni w relacji jest o dzieci, bo mamy inne wizje rodzicielstwa. A przede wszystkim te nasze wizje rodzicielstwa nie są uświadomione przez nas samych. My sami nie wiemy, jakim rodzicem chcemy być. Dla przykładu, chcemy być rodzicem przyjaznym, bezpiecznym. A jak reagujemy, kiedy dziecko nam mówi coś niewygodnego? Tak tylko zapytałam.